Ale byłby ja, gdyby to było twoja stara. I ty może właśnie, bo jak ten... Jak już się jest małżeństwem tam ileś lat, no to czasami mąż mówi na swoją żonę, ty dawajcie, wpadajcie, napijemy się coś, bo moja stara teraz jest w robocie. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam was do kolejnego materiału na kanale. Tym razem to są demka, ale to nie są demka widzów. Otóż mamy tutaj demko, a raczej nagranie z meczu, które zostało wrzucone na pewien portal. Użytkownik wrzucił to demko z zapytaniem, jak grać lepiej, jak być lepszym graczem. I teraz tak, na tym portalu mogę sobie oczywiście przesuwać to demko do przodu, do tyłu. Będą też dodane z czasem inne opcje, ale o tym później. Mamy demko gracza na mapie. Kurde, ty nie ogarnia nawet, jaka to jest mapa. Ale widać, że to jest naprawdę po momencie jeden z najmniej doświadczonych grajków, jakie do tej pory oglądałem. Chyba najbardziej podstawowy gracz w historii. I gracz ten, o dziwo, ma nick Twoja stara. W sumie ten movement i to poruszanie się wygląda trochę tak, jakby <laughs> to moja żona grała. Chwila. Nie, no to niemożliwe, żeby to... Moja żona sobie konto ogarnęła, ty. Ale ogarnijcie to, kurde. Ostatnio zaczęliśmy... Wiecie, jak to jest. Może nie wiecie, w małżeństwie jest tak, że kiedy dosyć długo już jesteście w małżeństwie, jesteście w związku, no to tam z czasem się mówi na męża stary albo na żonę stara, nie? Typu, słuchajcie, chłopaki, tam żona jest teraz tam w pracy, dziecko w tym, to zanim, znaczy żona, moja stara jest tam w przedszkolu teraz, albo że stary kończy o 9 tam robotę, czy o 10 będzie w domu, to możecie tam psiapsiły do mnie przyjść, nie? Czy coś takiego, coś tego typu. Może, kurde, twoja stara to jest tak naprawdę moja stara. <laughs> Ale byłby jaja tak naprawdę. Słuchajcie, ale jeśli, nie mam dlatego pojęcia. Mówiła właśnie teraz, jak teraz poszła Ale myć. Mówiła, słuchaj Marcin, idę teraz Ale kąpać, to ty może byś sobie nagrał coś przez ten czas? Cholera wie. No, 3 pociski w magazynku. Strasznie, strasznie mało tak naprawdę. O kurde, ty! I strzela w biegu. No naprawdę, strzelanie w biegu to jest coś, czego odradzałbym automatycznie na starcie. Strzelacie w takiej pozycji jak teraz. No i kontrola recoilu, czyli strzelacie i celownikiem jedziecie od razu bezpośrednio w dół. Czyli naciskacie lewy przycisk myszy i od razu myszką lecicie w dół, żeby ten celownik został w tym samym miejscu mniej więcej, gdzie chcecie, aby był. Także kurde.
Jak będzie może tabela wyników, to może wtedy będę widział, jaka to jest w ogóle mapa, tak naprawdę. No i dodam, że na tym portalu jestem zarejestrowany jako coach, jako trener. I z tego względu właśnie, że mam tą serię demek widzów, te analizy z prawego przycisku. Nie, nie bardzo. Jako że prowadzę tą serię tych analiz, no to myślę, że jako w takiego trenera mogę się bawić i podpowiadać właśnie takim graczom, takim ludziom, którzy naprawdę potrzebują tej pomocy w Counterze. No to chyba wszyscy mają tutaj taki poziom tak naprawdę. Ale dobra, wracając do pytania tytułowego tego demka, który został tutaj wrzucony. Jak być lepszym? Ćwiczenia tak naprawdę. Nauka strzelania, żeby tam wejść sobie na jakąś mapkę treningową, poćwiczyć sobie to strzelanie, nawet wziąć sobie, ustawić tą gierkę taką z botami po prostu samą na jakiejkolwiek mapie. Ewentualnie pobrać mapę z workshopa i tam nauczyć się chociażby strzelania, czyli takiego strzelania statycznego, że stoicie w miejscu i strzelacie, poruszacie się na boki WASD i strzelacie, staracie się utrzymać ten celownik na poziomie głowy. Jeśli z tym jest na początku problem, no to mniej więcej w korpus, bo tutaj najwięcej damage'u oprócz głowy w korpus siada. I dopiero potem, jak już to ogarniecie i będziecie mieli smaka na więcej, ten wasz apetyt będzie rósł w miarę jedzenia, to wtedy na tej głowie się skupiacie. Tak naprawdę. I też może mniej lub bardziej istotna rzecz, żeby grać brońmi, którymi się umie grać tak naprawdę. Na przykład jeśli MK z M-ki wam się strzela za ciężko, no to bierzecie coś innego, na przykład, nie wiem, zamieniacie sobie na MK z tłumikiem, jest prostsza, ten recoil jest mniejszy, czy ten rozrzut, więc łatwiej wam będzie kontrolować broń i tak dalej, i tak dalej. Zmień mapę na Vertigo. No dawajcie na Vertigo. No nie w tę stronę, tam już jest kraniec mapy, tam się nie patrzymy. A chyba że użytkownik głosował, że twoja stara głosowała. Czy moja? Nie wiem już kto to jest. Ale o tym właśnie nagraniu, o tym portalu rozmawialiśmy i zaczęła mi żona mówić, że zacząłby sobie nagrywać może, bo idę Alicję kąpać. Mówię, kurde, no coś tutaj nie gra teraz nikt, patrzę, twoja stara, mówię, coś mi tutaj śmierdzi. Dobra, tutaj raczej nic się nie wydarzy. O. Zobaczymy, jak wygląda gierka z Famasem tak naprawdę. Na razie powoli to wszystko się tutaj rozgrywa.
I teraz tak, zerknąć na minimapę. Jesteście tutaj. Mapa rozwija się w tym kierunku, więc jeśli tutaj jest wasz teammate, tu jest wasz teammate, możecie puszować. Jak tutaj jest czerwona kropka, znaczy się, że tam jest przeciwnik, więc możecie ewentualnie przejść tutaj i tędy. To jest chyba na minimapie widzę taki mały przesmyk, żeby ewentualnie przejść tutaj, tak wziął i od razu po lewej wlecieć z prefire'em. Prefire, czyli rozpoczęcie strzelania w momencie, w trakcie wychylania. Że nie wychylacie, powiedzmy, jak jest, ojejku, zapomniałem, że to nie jest w CS-ie, tylko na tym portalu. Jak jest przeszkoda, stoicie tutaj, zaczynacie strzelać dosłownie w tym momencie, jak jest tutaj celownik, żeby strzelać, obić trochę ściany, ale w momencie kiedy wychylania strzelacie dalej. No ci, którzy już naprawdę ogarniają te FPS-y, no to wiedzą, co to jest Prefire, natomiast ci, którzy właśnie grają, tak jak tutaj nasz bohater, czy nasza bohaterka, to mogą właśnie nie wiedzieć, co to jest ten Prefire. Jak skończę to nagranie, zapytam się żony, czy wie, co to jest Prefire. I w przypiętym komentarzu wam napiszę odpowiedź. Dobra? Idziecie na taki układ? Dobra, tutaj już raczej chyba nic się nie wydarzy. Teraz mam demko kolejne gracza z zapytaniem, jak poruszać się po mapie. Analiza demka za dwie dyszki. To też mamy lepszą troszkę jakość nagrania. No i zobaczymy, jak on tutaj będzie. Mapa cobblestone. Piękna. I to też jest taki niezbyt zaawansowany gracz. Troszkę brakuje, ale jeśli ma się taki movement, takie niepewne rozglądanie się tym celownikiem, AWP bym raczej nie podnosił. Jeśli ktoś chce podnieść AWP, no to naciskamy najeżdżając celownikiem na broń E klawisz. Natomiast jeśli chcecie wyrzucić, naciskacie G. Wtedy broń wyrzucacie, tą, którą trzymacie, wbiegając właśnie, wchodząc na AWP, podnosicie ją automatycznie. I tutaj chyba co było? I to jest znowu twoja stara, to jest demko tego samego gracza. Już widać, dlaczego ten movement jest bardzo, bardzo podobny. Więc ten gracz mógł nie wiedzieć, jak się broń podnosi, jak to wszystko wygląda i też chyba albo nie ma słuchawek, bądź głośników, albo coś z dźwiękiem jest nie tak, bo wcześniej było widać, było słychać, że ten typ do niego nadchodzi. Dosłownie w tym momencie. Słuchajcie.
Słychać go z tyłu po lewej stronie. Więc tak, dźwięk to też jest bardzo istotna rzecz, jeśli chodzi o... Jeśli twoja stara nie umiesz tam skoczyć, to wystarczy przytrzymać, nacisnąć lekko Ctrl przy skoku. I znowu analiza minimapy. Tutaj jest przejście. Przejście łączy się z tym wielkim terenem. Czyli to znaczy, że z tego wielkiego terenu można przejść w to przejście <laughs> i odwrotnie z przejścia na ten wielki teren. Więc co? Tutaj po lewej jest właśnie to wejście, jak pokazuję tam przy forsie. O właśnie, i tam akurat był terrorysta, który wstał, no i naszego bohatera, czy naszą bohaterkę wyeliminował. Bardzo ładnym strzałem z AWP z bliska. Także tyle byłoby z tych demek. Stronka to jest właśnie esportfield. Jest to przede wszystkim wersja beta, więc nie wszystko tutaj jest. Nie wszystko jeszcze działa tak, jak powinno być. I też jest sporo rzeczy, o których już poinformowałem twórców tego portalu, jakie rzeczy powinny być wprowadzone. Oczywiście wszystkie te rzeczy, które im wypunktowałem, biorę z racji tej serii demek widzów, gdzie tam jest i rysowanie po mapie, zaznaczanie i tak dalej. Lepszy jakiś dostęp do tych demek, bo jedyne co teraz możecie zrobić właśnie to stworzyć konto, zauploadować demko, znaleźć trenera i zanalizować. Wszystko to jest out of charge. Nie jest w ogóle płatne. Mają stronkę na Facebooku, wszystkie informacje. Zbiórka jest na początku w kwocie 60 tysięcy złotych, żeby mieli pieniądze tak naprawdę na rozwój tego portalu. Mają też coś takiego właśnie jak sklep. Mają tutaj super gry planszowe. Mają fotele gamingowe. Zobaczcie. Akcesoria gamingowe. Klawiatury, mikrofony, myszki, głośniki, słuchawki. Jest nawet odzież, której jeszcze nie ma, ale będzie. Są też właśnie gadżety. Jest klej do puzli, są właśnie też puzzle tak naprawdę, gry planszowe. I ostatnio córka dostała w prezencie tą grę, Abino gra koty i mysz. I sobie z córką gramy. Także też jest tutaj dosyć sporo, zobaczcie, 96 stron, więc tych planszówek jest naprawdę od groma. I tam od dyszki chyba, od dyszki do 30 zł albo ewentualnie i więcej też na pewno w innych. Zobaczcie, macie czołg z pakietem, macie blastery tutaj do kupienia.
Kurde, całkiem spoko, spoko rzeczy. Hot Wheels. Ty kurde, pojazd lotnia Luigi Superkart. To nawet kurde dla siebie bym kupił. Wiecie dlaczego? Bo teraz gramy z żoną na Nintendo Wii U i mam tam Mario Kart właśnie i córka też tam podpatruje. Żona trzyma, wiecie, pada tego działającego, Alicji daje takiego, wiecie, że niby udaje, że z żoną gra. Także kurde, to też jest zajebista sprawa. Ty, chyba sobie kupię. Wracając do marketplace'u, tutaj właśnie są te demka graczy, którzy je wrzucają. Mam tutaj demka na zamówienie, mam tutaj też kursy właśnie graczy. Mam tutaj właśnie też demko od tak naprawdę Zjednoczonych. Kiedy kupicie właśnie to, no to dostaniecie wtedy to demko do pobrania wraz z komentarzem, z tym, co tutaj się dzieje, co robią dobrze i tak dalej, i tak dalej. Tutaj są właśnie tak jakby jest zakładka My Orders, czyli moje zamówienia. No i chciałem właśnie takie zamówienia ogarnąć właśnie od tych użytkowników. Zobaczcie, że tutaj było też wrzucane już jakiś czas temu, ale jeśli będziecie mieli szansę, żeby przeanalizować jakieś demko właśnie na tej stronce, to dajcie znać. Też skorzystajcie z tej stronki, żebyście dali tak jakby mi tutaj i eSportfieldowi feedback, co z waszej strony powinno zostać dodane, co uważacie, że co powinno zostać tak jakby odjęte albo co powinno zostać poprawione, też jest ważne, bo jeśli są rzeczy, które tutaj funkcjonują źle lub w ogóle nie funkcjonują, warto o tym wspomnieć i dać chłopakom znać, żeby zaczęli to szybko ogarniać i naprawiać. Także myślę, że stronka jest warta uwagi, jeśli chodzi o takie szukanie też trenera, bo jest was tak naprawdę, moi drodzy, sporo jest was od groma, od cholery, <laughs> więc nie jestem w stanie wam wszystkim pomóc w tym samym czasie, ale esportfield myślę, że to będzie dobra stronka do tego, żeby wam móc pomóc, czy ja, czy jacyś inni trenerzy, którzy na tej stronce się zarejestrują. Tak jak tutaj macie swoje konto, macie właśnie tutaj report bug. Możecie tutaj wypisać wszystkie bugi, jakie są, tytuł, opis, co się dzieje. Możecie nawet załączyć właśnie jakiegoś screenshota z zaznaczeniem tam na czerwono, że klikacie to, czy coś tam nie działa, wiecie, o co chodzi, więc to też możecie właśnie w tej formie wysyłać im wasz feedback. Także myślę, że stronka jest naprawdę spoko. I tak jak mówię, to jest, przypominam, że to jest jeszcze wersja beta, kiedy zbiorą kwotę odpowiednią do tego, żeby tą stronę zacząć rozbudowywać. Myślę, że będzie działała jeszcze lepiej, będzie wzbogacona o szereg wielu konkretnych i przydatnych opcji. Myślę, że tylko to będzie tak naprawdę z korzyścią dla nas tak naprawdę wszystkich. Przede wszystkim dla graczy, też i dla trenerów, którzy będą chcieli właśnie te demka oceniać i dawać też dobre rady właśnie graczom, którzy te demka zamieszczają. Także słuchajcie, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to łapka w górę, sub, komentarz. Obczajcie esportfield, jeśli macie jakieś demka, piszcie w komentarzach, to te demka sobie może ogarniemy w jakimś kolejnym filmiku. Możecie dać też w mailu, w opisie, który jest zamieszczony, że za takie demko akurat zauploadowaliście na tą stronkę i chcielibyście na przykład, żebym to ja konkretnie wasze demko ogarnął. Także bardzo chętnie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Zdrówka. Cześć.